Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i dzisiaj witam was na filmie pod tytułem 1 versus 1 w airsofcie. Czyli będziemy się po prostu łupali, strzelali na tamtym pięknym lesie, na tamtym pięknym polu i będziemy grali o 1000 złotych.
1000 zł.
Ale myk jest taki, że ten 1000 złotych idzie na dzieciaki, na cel charytatywny. Gotowy do boju?
No a jak?
Mam moro, moją starą kurtką udałem.
16 razy za mała. <laughs> Dobra.
<laughs> Jesteśmy już prawie przebrani, przygotujemy repliki, które tutaj mamy. A w ogóle to jest treflu, też się przedstawcie się.
Chciałem 5 serdecznie.
Możesz rękę podać, dzień dobry, to treflu.
<laughs>
Mamy dwie główne repliki, no więcej póki co jeszcze nie mam. Mamy tutaj Hakaśkę, która jest automatem i mamy snajperę, czyli VSR-kę. Czyli pojedyncze strzały, czterotakt, no i automat. I wydaje mi się, że uczciwe będzie, mordo, jeśli będziemy grali na semi, ale zobaczymy, może zrobimy też automat. Mieliśmy mieć jeszcze ghillie suita, tylko że ktoś tutaj zapomniał wziąć go.
To ty żeś miał to wziąć.
Ty miałeś wziąć ghillie suita.
Ty miałeś wziąć. Jak zapakować?
Więc morał jest taki, że po prostu snajper ma przesrane, bo nie ma nawet przebrania, a te Tokio Marui jeszcze jest na standardzie, więc nie jest jakieś ultra zajebiste, bo tu jest tylko 300 FPS-ów, a nie 600, które powinno być i będzie w przyszłym tygodniu. Więc jest troszeczkę nieuczciwie, ale będziemy się zamieniali. Na początek 3-4, czyli kamień, papier, nożyce, kto czym gra. A, jeszcze jedno, moi drodzy, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, bo was kolejne filmy nie ominęły. Tam, w tamtym miejscu musi być subik oraz zostawiacie łapę w górę, jeśli chcielibyście więcej airsoftowych akcji na moim kanale. Tak teraz on już się nudzi. Trzeba grać w marynarzyka.
35 tysięcy łapek w górę, robimy drugą rundę.
Spoko, może być 35, wtedy już będzie VSR-ka gotowa do boju, będzie zarąbista. Tutaj treflu próbuję. <laughs> Ale jest cichutka, nie? Skubana. Zagramy na początku we dwójkę, potem może do nas dołączy treflu, żeby Naprawdę?
O, dostałem w nogę. Odbiło się albo nie wiem.
Nowy. Ten, kto przegrywa, ma zestaw snajpera, czyli VSR-ka i boczniak. Ten, kto wygrywa, ma hakaśkę, która jest o wiele mocniejsza i tam jest automat.
Dobra.
3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 1, 0, 3, 4, 2, 0, 3, 4, 3, 0.
1 2 0. Dobra.
Mam hakaśkę. Daj sobie na kolaniki.
Już, już.
No bo ja wezmę, to są moje nakolaniki, czy gdzieś nakolaniki, czy do domu.
To daj mi na prawe kolano jedno.
<laughs> Ja na lewe, ty na prawe? <laughs> Po jednym nakolanniku. Treflu jeszcze dał kamizelkę taktyczną.
Jumpówka.
Jumpówka. Dobra, VSR-ka jest naładowana, mamy tylko jeden magazynek niestety. Okularów nie mamy! <laughs> Ale nie strzelam do was. Jak czopek w dupę. Trzymaj gumkę.
Ale pamiętajcie, że 18 lat skończone i żeby się tak bawić. Odpowiedzialnie. Jezus, jak to się robi?
No, lepiej kominiarka na usta niż na czoło. Na czole trochę boli, wiem o czym mówię, ale da się przeżyć gorzej jak zęba stracisz. Chyba jesteśmy gotowi do działania, tak mi się wydaje. Jazda. Ej, zaczynam się troszeczkę...
Cieszyć tak, także będziemy się łupali w tygodniu. W tygodniu się jeszcze ani razu nie miałem okazji łupać. W sensie wszyscy tylko w weekendy się strzelają, a ja bym się strzelał w tygodniu. Idziemy na obchód, by zobaczyć teren i po tym pokazujemy, gdzie są respy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i kto wygra. Kto pierwszy zabije 5 razy drugiego oponenta, ten wygrywa w pierwszej rundzie. W drugiej zobaczymy, bo to może potrwać, a może i nie potrwać. Zobaczymy, bo nie mam pojęcia. Pierwszy resp znajduje się w tym malutkim bunkrze. Drugi resp znajduje się po drugiej stronie pola. Przy czerwonej i żółtej opasce jest drugi resp.
I gra elegancko. Rozgrzewka to podstawa.
<laughs> Tak wywija dupą młody. Mordeczko, powodzenia. Do 5, do 3 zgonów zróbmy.
Powodzonka.
Do 3, bo 5 to nie dużo. Zobaczmy 3. No, pierwsza, dobra, zobaczymy, jak szybko będzie leciała gra.
Jak zależy, jak szybko będzie leciała gra.
Ale myślę, że do 3 zgonów i to jest pierwsza runda. Powodzenia.
Powodzonka.
Bartek, idź na środek, spytaj się, czy wszyscy gotowi. Jak powiedzą, że gotowi, to odliczasz i gramy.
Gotowi?
Gotowy!
Gotowy! 3, 2, 1!
Pierwsza taktyka, najważniejsza. Obejść wroga.
Gdzie on jest?
Początek gry, a ja już dyszę jak świnia.
A! Stop! Łeb!
Dostałeś?
Łeb!
Kurde! Chodź, coś ci jeszcze pokażę.
Chyba w GoProsa poszło.
Możliwe, no. Bo jest ślad w tym miejscu. <laughs> Jest białe. Bardzo bolało?
Nie, w ogóle.
Szkoda. Lecimy.
Gotowi?
Gotowy?
Gotowy! 3, 2, 1! Lecicie! Dostałem! Ciebie nie widać, stary, w ogóle!
O stary. Druga runda. Drugi kill. Ale już spocony jak świnka Peppa. Wiadomo, no, z tym są fory. Za chwilę będzie mógł się odkuć, jeśli jeszcze raz przegra. Jeśli straci trzecie życie, to ja będę snajperem. A to jest cięższa sprawa w tej 300 FPS-owej standardowej broni. Lecimy.
Gotowi? Ta!
Gotowy?
3, 2, 1, go!
Lecimy środkiem. Już nie ma sensu biegać jako snajper. Szczególnie ze słabą snajperką. I wie, że ja muszę raszować, a nie on.
O kurde, jestem!
Dostałem!
O stary!
Ale miałeś farta w jednym momencie.
No, tak bardzo mieliśmy na muszce, to się w głowie nie mieści. Stary.
Ty, bo mi spada ten cały czas.
Spada ci to, nie? Tak myślałem. 5000, nie?
Ale zajebista zabawa.
No, mega dobra. Bardzo bolało? Gdzie dostałeś?
W ogóle mnie nie boli.
Nie dostałeś? W klatę.
Dostałem raz tutaj o. I nie wiem, czy wcześniej jeszcze nie dostałem, ale wiem, że się dwie czy trzy od drzewa odbiły.
Ta, więcej nawet, to tę serię waliłem. Dobra, młody.
Ożyć.
Muszę ci oddać kamizelkę. To chodźmy na respa w takim razie. Krótka przerwa i lecimy na respa. Teraz ja snajpa, czyli VSR-ka, a ty Hakaśka.
Trzeba się odbić troszeczkę.
Ty startujesz tutaj, ja startuję tam.
A ty wcześniej startowałeś gdzieś stamtąd.
Nie, startowałem za każdym razem stąd. Wszystko się nagrywa.
W rękawiczkach się nie podaje ręki. Lepiej się żółwiki przybija. <laughs>
<laughs> Ale fajnie jest bez kamizelki, mogę latać jak króliczek. <laughs> Autentycznie. Cudownie jest. Czuję się wolny.
Gotowi?
Co?
Czy gotowi?
Gotowy?
3, 2, 1, go!
Startowanie.
No chuja widzę, nie?
Tam gdzieś jest.
Gdzie ten gnój się schowa? Aj! <laughs> Usłyszałem tylko, jak się patyki łamą.
Ja stary przeszedłem całe te tyły. Tu pochodziłem, tu cię widziałem, do ciebie strzelałem, potem tu przechodziłem, do ciebie strzelałem.
To usłyszałem właśnie strzał. Usłyszałem strzał gdzieś koło mnie i zacząłem spieprzać w drugą stronę, bo nie wiedziałem, gdzie jesteś.
No. Masakra. Zarąbista sprawa. To co?
Nie, no.
Kolejne życie. W sensie jeszcze mamy dwa. Ty jeszcze masz dwa, jeszcze mam trzy. Powodzenia. <laughs>
Skurczybyk się fajnie schował. Ciężko go było wyczaić.
Gotowy!
Gotowy? 3, 2, 1, go!
Gdzie on jest? A tam jest.
Nowy! Gdzie jesteś?
Ale jestem skupiony.
Jest?
Łeb!
Jest czy nie jest?
Jest!
To co strzelasz? Gdzie dostałeś?
W okulary.
Okulary?
No.
No, dlatego trzeba nosić okulary właśnie.
Ja biegam teraz jak świnia.
<laughs> Lecimy dalej. No, póki co, młody dostaje w dupę, nawet z VSR-ki.
Gotowi? Tak!
Gotowy?
3, 2, 1, go!
Okej, widzę go. Widzę go, widzę go, widzę go. Ucieka. On dostaje wciry.
Nie mogę sobie poradzić z wymianą tego.
Było!
Dostałem.
Słyszałem, jak się odbiła kulka. Przegrałeś.
No.
Dobra robota. Czyli płacisz?
Czyli płacę.
<laughs> Dofinansuję.
Ja ci kafel na...
To nie ma sensu, żebyś ty, mordeczko, wydawał pieniążki swoje. Ja zapłacę tysiaka, gierka była przednia. Naprawdę oby tak dalej. Tylko musisz się jeszcze dużo nauczyć. Tak ci dupa wystawała, stary, że masakra. Gdyby to było mocniejsze i tak by nie latało dziwnie i byłoby jaśnie, bo już jest za ciemno, to byś tyle razy w nogę dostał albo w dupę, że to jest masakra. Snajperka jest piękna. <laughs> Jak się czujesz?
No dostałem w pierdziel, nie powiem, że nie.
A gdzie dostałeś? Z VSR-ki?
Środek czoła raz.
Pierwsze trzeba środek czoła, jak byłeś z VSR-ką. Okulary dostałeś też, nie?
Tak. W okulary dostałem, jak byłem z...
A reszta ciało chyba było, nie? Ja nawet słyszałem, jak w kurtkę dostałeś, bo to był taki charakterystyczny dźwięk
Tak, reszta tutaj o... No jakby... No.
taka kurtka, nie? Bardzo fajnie było. Młody przegrał, także teoretycznie on płaci, ale ja płacę, tysiak na dzieciaki leci. Na Instastories pewnie pokażę, jak robię ten przelewik, żeby każdy wiedział, żeby było fair, więc śledźcie mnie na Instagramie. Moi drodzy, to wszystko w tym filmie. Jeśli chcielibyście więcej fajnych rozgrywek, już nie tak po ciemku jak teraz, z Airsoftu, to piszcie śmiało. To wszystko, co mają robić jeszcze ludzie?
Łapkować, subskrybować i te followersy dawować.
Nauczył się, nauczył się.
<laughs> I komentować. I komentować.
I komentarz, nauczył się, nauczył się. Dzielny, dzielny nowy. <laughs> To wszystko, trzymajcie się, cześć.